Przyznaję, tytuł z lekka prowokacyjny. Andrzej Duda przyznał, że w Smoleńsku nie było żadnego zamachu. Tak, rzeczywiście tak dokładnie zdanie wypowiedziane przez prezydenta nie brzmiało. Niemniej, analizując jego ostatnie wypowiedzi, a także zestawiając je z wypowiedziami szefa gabinetu prezydenta, ministra Marcina Mastalerka, możemy dojść do wniosku, że uff, nareszcie prezydent Andrzej Duda przestał opowiadać dyrdymały, że w Smoleńsku doszło do jakiegoś zamachu. Dlaczego można wyciągnąć taki wniosek z ostatnich wypowiedzi? Pozwólcie, że zacytuję to, co prezydent Andrzej Duda mówił w T V Republika. Chodziło o to, że prezydent został zapytany o kandydaturę Bogdana Klicha na ambasadora Polski w Waszyngtonie. Bogdan Klich był ministrem obrony narodowej w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy to doszło do katastrofy smoleńskiej. I prezydent zapytany o to, czy podpisze taką nominację ambasadorską, odpowiedział tak. Do U S A, do największego na świecie mocarstwa militarnego, gdzie bezpieczeństwo i zdrowie prezydenta Stanów Zjednoczonych jest posunięte do kategorii niewyobrażalnej dla Polaków, pan Radosław Sikorski z panem premierem Donaldem Tuskiem chcą wysłać na ambasadora polskiego do U S A człowieka, który był ministrem obrony narodowej, kiedy w polskim samolocie rządowym wojskowym zginął prezydent R P w katastrofie lotniczej, plus jedni z najważniejszych ludzi w państwie. Faceta, chodzi o Klicha, który by wtedy był ministrem obrony narodowej i odpowiadał wtedy za polskie wojsko, oni chcą wysłać do Stanów Zjednoczonych. Przecież to będzie jeden wielki rechot. Nigdy się na to nie zgodzę, powiedział prezydent Andrzej Duda. I proszę bardzo, okazało się, że w Smoleńsku nie było zamachu, tylko była katastrofa. To cieszy, że w końcu prezydent Duda y, odkrył tę prawdę, odkrył tę Amerykę, ponieważ y, przez tyle lat Prawo i Sprawiedliwość, cały obóz pisowski starał się unikać tego tematu właśnie związanego z odpowiedzialnością polityczną i organizacyjną za katastrofę smoleńską. Ale skoro prezydent już do tego nawiązał, to w takim razie musimy sobie jasno odpowiedzieć, że jeżeli w ten sposób oceniamy katastrofę smoleńską, jeżeli oceniamy to, kto tak naprawdę odpowiadał za organizację tej wyprawy do Smoleńska, to musimy sobie jasno powiedzieć, że jeżeli ktoś obarcza winą polityczną, polityczną odpowiedzialnością Klicha, to w takim razie automatycznie też tą odpowiedzialnością obarcza dowódcę sił powietrznych, ówczesnego dowódcę sił powietrznych Andrzeja Błasika. Nie da się y, oskarżać Klicha bez oskarżania Błasika. Innymi słowy, prezydent Andrzej Duda wskazał także wśród winnych właśnie generała Błasika, przed czym, co tu dużo mówić, PiS bronił się rękami i nogami i uważał, że wersja zamachu jest bardziej bezpieczna z tego punktu widzenia, bo jeżeli się zacznie tak precyzyjnie rozliczać, kto był odpowiedzialny za organizację tej wizyty w takim, a nie innym kształcie, to był to oczywiście rząd, ale też kancelaria prezydenta, która ustalała szczegóły, trzydziesty szósty Pułk, który odpowiadał za loty V I P-ów, a dodam, że mm, o ile za czasów rządu Platformy i P S L oficerowie z tego pułku zostali postawieni w stan oskarżenia, o tyle jak przyszedł PiS, to wszystkie te postępowania zamknął. Co jest też tutaj ciekawe, że podobną e, mowę wygłosił Marcin Mastalerek u Moniki Olejnik w T V N dwadzieścia cztery i powiedział, że Klich przecież był odpowiedzialny nawet za dwie katastrofy, bo katastrofę Kasy rzeczywiście to był samolot wojskowy, który, w którym zginęli wojskowi, no i właśnie katastrofę smoleńską. Innymi słowy, Mastalerek też przyznał, że żadnego zamachu nie było. Monika Olejnik, tutaj punkt dla niej, natychmiast zareagowała, że przecież jeśli chodzi o katastrofę Kasy, to odpowiedzialność za to, co tam się stało, spada przede wszystkim na Andrzeja Błasika. I tutaj Mastalerek trochę spanikował, stwierdził, że jednak poszedł za daleko, bo przecież w obozie pisowskim obowiązuje narracja, że Błasika absolutnie nie można winą żadną obarczać. Tymczasem prawda o tamtych czasach jest następująca. Błasik był krytykowany przez ówczesnego szefa M O N Bogdana Klicha za to, że nie wyciągnął żadnych wniosków z katastrofy Kasy. Katastrofa Kasy nastąpiła w dwa tysiące ósmym roku. Platforma Obywatelska dopiero co świeżo obejmowała władzę. Ta katastrofa była efektem bezhołowia w siłach powietrznych, które panowało już od dawna. Dlatego Klich uważał, że trzeba odwołać Błasika, bo inaczej nie da się uzdrowić sytuacji w siłach powietrznych. Ale dlaczego Błasik nie został odwołany? Otóż y, jego odwołanie blokował prezydent Lech Kaczyński.
I teraz możemy się zastanawiać, co tu się zadziało, kto naprawdę zawalił sprawę. Ja oczywiście uważam, że za nieprzestrzeganie procedur był odpowiedzialny przede wszystkim generał Błasik. Zwracam Wam uwagę, że Błasik wiedział, iż wisi tylko na dobrej woli prezydenta Lecha Kaczyńskiego, że Klich dawno chciał go wyrzucić. Dawno chciał zmienić wszystkie relacje dotyczące trzydziestego szóstego Pułku. Prezydent Lech Kaczyński się na to nie zgadzał i dlatego przypominam Wam, że mm, tak naprawdę to Błasik się meldował przed prezydentem Lechem Kaczyńskim przed wylotem do Smoleńska, nie piloci, nie kapitan statku, ale właśnie generał Błasik, który wziął osobistą odpowiedzialność za kierowanie tym samolotem, o czym zresztą wiemy, bo potem znalazł się w kokpicie i wywierał presję na pilotów. Także wreszcie do prezydenta i jego otoczenia dotarła ta oczywista prawda, chociaż przypomnę Wam, że prezydent Andrzej Duda wielokrotnie powtarzał o jakiś tam, powtarzał, żeby jakieś tam były wybuchy i tak dalej, opowiadał te głupstwa za Macierewiczem, no bo taka obowiązywała dyscyplina w obozie Prawa i Sprawiedliwości. Teraz już na szczęście doszliśmy do tego punktu, aby stwierdzić, że prezydent przyznał, iż w Smoleńsku mieliśmy katastrofę smoleńską i katastrofę lotniczą. I w związku z tym warto to powtórzyć, jeżeli Klich jest odpowiedzialny, to odpowiedzialny jest także generał Andrzej Błasik. Czas już tę prawdę powtórzyć głośno, żeby nie ulegać tym, temu kłamstwu smoleńskiemu, które męczyło nas od tylu lat.